Kochani, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak przygotować się do upalnego lata, jakie stylizacje wybierać, po jakie sięgać kolory oraz jakie wybierać tkaniny. Pierwsza stylizacja, na szybciutko, to spodnie z bawełny organicznej z kosa. One mają taki kolor złamanej śmietany, złamanej bieli. Połączyłam te spodnie z białym t-shirtem, ponieważ ja bardzo lubię łączyć ciepło i chłód bieli, więc tworzy to ciekawy monochrom. A do tego dołączyłam bardzo ciekawą vintage'ową torebeczkę, którą znalazłam kiedyś chyba w second handzie, tak mi się wydaje, albo w vintage shopie, natomiast myślę, że był to second hand i to jest torebka made in Italy. No, urzekła mnie absolutnie taki woreczek, więc myślę, że takie woreczki, koszyki, one też wprowadzają super letni klimat do stylizacji. Ponadto wybieramy, znaczy ja chętnie wybieram absolutnie bawełnę organiczną, tkaniny naturalne, czy to będzie len, czy to będzie bawełna właśnie, czy to będzie jedwab, czy to będą konopie. Zawsze staram się i staramy się, żeby właśnie latem, zwłaszcza kiedy będziemy mieć temperatury bardzo, bardzo wysokie, 30 stopni, 28 stopni, staramy się, żeby te tkaniny były przewiewne, żeby one dostarczały nam komfort. Oczywiście nie zapominamy o stylowych akcesoriach. Ja tę stylizację oczywiście dopełniłam jednymi z moich ulubionych okularów, bardzo mocnych, modowych, masywniejszych, z mocniejszą ramą od Loewe. I żeby to nie było tak bardzo miejsko, znaczy tak bardzo wakacyjnie, właśnie żeby było miejsko, dodałam tutaj złote mule Jil Sander. Dlaczego? Ponieważ są również bardzo wygodne i przewiewne. I cenię sobie komfort. Oczywiście tu można byłoby założyć jakieś fajne sandałki płaskie, jakieś klapeczki mule jak najbardziej, ale ponieważ chciałam uzyskać taki miejski look, uzupełniłam właśnie o te modowe klamry, czyli mocniejsze okulary i mocniejsze buty. Gdybym zdjęła te buty, gdybym pozbyła się tych akcesoriów wszystkich, stylizacja byłaby dość prosta i banalna.
A to już kolejna stylizacja, tym razem ze spodniami garniturowymi jedwabnymi od Lily Silk. Ja je pokazywałam w zeszłym sezonie, zeszłego lata i zobaczcie, tak naprawdę zmiana spodni spowodowała, że ta stylizacja od razu zrobiła się bardziej elegancka. I to, co ja kocham absolutnie latem, to jest sięganie po jedwab, po tkaninę jedwabną, ponieważ ona jest bardzo przewiewna, ona ma świetne właściwości termoregulujące. Wyglądamy bardzo stylowo, zwłaszcza jeśli skomponujemy stylizację monochromatyczną, która też wydłuża sylwetkę. Zobaczcie, że monochrom też ma właściwości, jeśli chodzi o sylwetkę, już bardzo rzadko mówię o tym tu na wizji z mody wzięte, ale ma bardzo dobre właściwości, ponieważ nie przecina sylwetki, ona staje się jednością, więc bardzo korzystnie wpływa, wyciąga sylwetkę. Ja tutaj również pokazywałam Wam w ostatnim odcinku ten mój kołnierzyk od Isabel Benenato i to jest też taka kreatywna alternatywa, żeby założyć jakiś akcent, to może być na przykład kamizelka na t-shirt, żeby dodać tej stylizacji jakiejś głębi i objętości, więc ja postaram się to zrobić, pokazać Wam, jak to wygląda. Więc ten kołnierzyk już ma odcień bardziej tych spodni, jest bardziej śmietanowy. Ok, w ten sposób. I dzięki temu również tworzę jakąś kolejną warstwę, kolejną opowieść. Oczywiście lato to jest raczej zrzucanie z siebie ubrań, ale jeśli jest to bawełna, jeśli jest to jedwab, to jak najbardziej możemy osiągnąć dzięki tym warstwom ciekawy finisz, osiągnąć ciekawą stylizację. Ja bym tutaj wybrała i teraz zastanawiam się nad torebką, słuchajcie. Buty, oczywiście buty tutaj można je zmienić, bo teraz ta stylizacja jest taka dosyć wyjściowa. Natomiast tutaj można by śmiało założyć baletki od Wandy Nowak, żeby to było bardziej takie, wiecie, minimalistyczne, stonowane. Więc myślę, że w drugiej kolejności spróbuję z tymi butami. Zresztą bardzo je lubię, powiem Wam, ponieważ one są, no, to jest taki but, którego nie ma, ja bardzo często powtarzam to i one świetnie sprawdzają mi się latem. Są bardzo minimalistyczne, są jak mgiełka, więc ja bardzo, bardzo je lubię. Natomiast oczywiście tutaj też widziałabym tego typu lofersy od tutaj takie skórzane, miodowe, które by przełamały też kolorystycznie tą stylizację. Zobaczcie, to jest też wygodne do śmigania na lato, do spodni, bardzo fajna propozycja, więc bawić się kolorami.
Bardzo fajnie sięgać po monochrom latem, po tkaniny, które są przewiewne. Tak jak wspomniałam, ja kocham len, kocham jedwab i ten jedwab myślę, że tutaj w tej stylizacji sprawdza się świetnie z tym właśnie prostym, prostym topem, t-shirtem. Natomiast zobaczcie też, jak ta stylizacja fajnie wygląda z tymi baletkami od Wandy Nowak. Zrobiło się nieco bardziej minimalistycznie i lubię ten efekt. I ja tutaj bym jeszcze zrezygnowała z tego topu, bo czasami warto odjąć czegoś niż dodać, więc żeby uzyskać rzeczywiście ten bardzo minimalistyczny charakter, warto pozbyć się jednej warstwy i mieć bardzo, bardzo prostą sytuację. Możemy też dodać okulary słoneczne, które podkreślą charakter stylizacji. To jest takie akcesorium, który zawsze świetnie zrobi nam cały look. Ja bym tutaj pokusiła się o torebkę, być może, słuchajcie, spróbuję tą tubę waniliową. Natomiast nie wiem, czy nie brakuje mi jakiegoś czarnego akcentu, żeby to gdzieś wyśrodkować tu, gdzieś w linii środka, więc zobaczyłabym też z całą pewnością z tą czarną tubą, ale to znowu może być za ciężko z kolei. Nie wiem, dajcie znać, jak Wy czujecie. Ja tutaj chętnie postawiłabym na coś lżejszego, być może nawet koszyk. Dajcie znać, co myślicie. Muszę to zaraz obczaić. To jest koszyk vintage, który bardzo lubię. Dostaję setki pytań. Kiedykolwiek jestem w mieście, dostaję setki pytań o ten koszyk. Ja jeszcze tutaj dołożyłam do niego jedwabną chustę totem, żeby tak właśnie było jakoś nieco bardziej modowo, nieco bardziej kreatywnie. Tym też możecie się pobawić, więc jeśli macie jakieś jedwabne chustki, podpowiem, że świetne jedwabne chusty można dostać w second handzie. To też jest taki wariant, żeby gdzieś te nasze torebki troszeczkę podkręcić jakimś takim modowym, modowym detalem. I powiem Wam jeszcze, że bardzo fajnie postawić na sposób noszenia, znaleźć swój osobliwy sposób noszenia. Tak jak widzę, że bawicie się torebkami, tubami, taki na przykład, taki koszyk również można nosić na różne sposoby. Można zarzucić go na ramię. Myślę, że już z klacz to bez przesady, ale też gdzieś tam można złapać modowo. Natomiast myślę, że też jeśli macie jakieś takie dłuższe uszy, można po prostu ściągnąć je i zrobić sobie z tego taki handbag, więc tak naprawdę opcji jest sporo.
Taki outfit też można fajnie dopełnić marynarką. Jak wiecie, tę marynarkę, ponieważ już Wam o niej mówiłam, dostałam w second handzie. W second handzie łamany na vintage shop, to jest marynarka z Humana, męska marynarka 100% jedwabiu, w przepięknym śmietanowym kolorze, dwurzędówka. Zobaczcie, jak świetnie wygląda z bielą. Więc to jest też taka historia, żeby się modą bawić, tworzyć warstwy, oczywiście może nie przy 30 stopniach, ale zawsze to jest opcja, żeby dodać element trzeci i żeby ta stylizacja nabrała jakiegoś takiego właśnie modowego charakteru. I to jest sukienka, którą dobrze znacie. To jest sukienka Gianni, którą ja kupiłam w zeszłym roku w KaDeWe. Ona mnie bardzo zauroczyła i ona ma to do siebie, że jest to bawełniana sukienka, która ma, zobaczcie, sporo przestrzeni i ona jest zwiewna. Jeśli jest bardzo gorąco, to ta tkanina oddycha i mamy poczucie wentylacji, mamy poczucie przewiewu, więc ja to w tej sukience absolutnie bardzo lubię. Może zdejmę bransoletkę. I to jest właśnie ta historia, żeby wybierać coś również, co nie będzie bardzo mocno podczas tych wysokich temperatur przylegało do naszego ciała, bo automatycznie będziemy mieć poczucie skrępowania i oczywiście dyskomfortu z tego wynikającego, więc jest to taka moja, słuchajcie, naczelna kiecka do latania właśnie jak jest gorąco. Ja ją bardzo lubię i bardzo ją lubię nosić minimalistycznie. Wybrałam do tego baletki Wandy Nowak, ponieważ no właśnie one wprowadzają tutaj ten taki minimalistyczny twistik, są jak ta wisienka na torcie, mam wrażenie, również z tym przepięknym kołnierzykiem. Jest to, powtarzam, bawełna. I tutaj, słuchajcie, no możemy się pobawić absolutnie. Możemy założyć koszyk. Ja myślę, że ten koszyk pasuje tu najbardziej. Jest miejsko, jest luzacko, jest wakacyjnie. Ten look bardzo, bardzo mi się podoba. Przede wszystkim dobrze się w nim czuję, więc jeśli macie jakieś sukienki, które oddychają, które są przewiewne, które możecie właśnie wykorzystać na tę porę, na te upały, to ja Was zachęcam do tego absolutnie. Tu oczywiście proszę się oksy, okulary. Nie wiem, czy te czarne mocne, czy poszłabym w coś lżejszego. Chociaż nie przygotowałam nic lżejszego, ale może te brązowe, takie mniej oczywiste.
I to jest właśnie to sięganie po wysokiej jakości materiały, po materiały naturalne, bo bardzo często w propozycjach marek na lato niestety mamy sporo poliamidów, sporo poliestru i myślę, żeby bardzo mocno wystrzegać się tego i tego unikać i sprawdzać, z czego składają się nasze ubrania, wybierać te naturalne. Jest uroczy, kocham go bardzo i właśnie wiecie co? Bardzo mi się podoba takie jego już zużycie. Bardzo mi się podoba, że on ma już swoją historię przejścia, że ta skóra jest taka już wyrobiona, że to jest wszystko takie wyrobione. Także fajna sprawa. Jeśli mowa o akcesoriach i przetrwaniu tych wysokich temperatur, to ja jeszcze polecam kapelusze. To jest też bawełniany kapelusz od Jil Sander. On mi się bardzo często sprawdza fajnie właśnie latem, więc taka stylóweczka z kapelusikiem, z balerinkami, do tego oczywiście kosz i absolutnie jestem w stanie przetrwać miejskie upały. A teraz stylizacja z krótkimi shortami jedwabnymi od Totem. Z czarnym topem bawełnianym. On jest co prawda kryjący i rzeczywiście, wiecie, czerń absorbuje światło i pochłania to światło, więc możemy się w czerni rzeczywiście ugotować. Myślę, że warto postawić być może na jakiś top jedwabny, być może na jakiś bardziej przewiewny z bawełny organicznej, czy też o bardzo ciekawą jest tkaniną materiał bawełna z popeliny, popelinowa bawełna. Ona jest taka bardziej przewiewna, lekka, ale to jest też taki, wiecie, miejski, bardzo fajny look. Ja tutaj postawiłam na modowy akcent, czyli na te złote mule, żeby wprowadzić trochę takiego miejskiego szyku, ale tutaj absolutnie można byłoby zabawić się sandałami na grubszej podeszwie, czy też na przykład wybrać te oto balerinki od Wandy Nowak, czyli spowodować, że ten look będzie bardziej minimalistyczny dla fanek minimalizmu. Zresztą zaraz się przekonamy, jak to wygląda. Wskakujemy sobie w Wandę. Okej. No i to już jest taki look do latania bardziej. Tu jest już bardziej miejsko, sportowo, spontanicznie, dziewczęco również. Możemy w takich balerinkach sobie brykać.
Ten jedwab pracuje i dlatego polecam Wam, jeśli nie z pierwszej ręki, to z drugiej ręki sięgać po jedwab. Ja muszę Wam powiedzieć, że na przestrzeni czasu dość mocno zbudowałam sobie swoją szafę, czerpiąc z second handu, czyli z tych wariantów, które znajdowałam w second handzie. I oprócz tego, że można było dostać kaszmir z drugiego obiegu, to również całkiem sporo koszul jedwabnych, także to też jest fajna alternatywa. Bardzo minimalistyczna stylizacja, prościutka, biel i czerń i śmigamy. I ostatnia stylizacja, taka też niezobowiązująca, miejska, przełamana jeansami. To są lewisy męskie, 36 rozmiar, czyli duże, duże, duże. Natomiast ja sobie z nich zrobiłam boyfriendy, więc co mnie zauroczyło w nich, to niewątpliwie kolor. I te spodnie już widziałyście, ja je kupiłam w berlińskim vintage shopie, w Humanie, więc to jest taki mój nabytek, w którym się zakochałam i one absolutnie pasują do mojego stylu. Więc to jest też taka historia luźnych spodni denimowych, czyli bawełnianych, które de facto oddychają na naszej skórze, które mają też sporo luzu. Możecie dołożyć do takich spodni na przykład jedwabną koszulę, czy też lnianą koszulę. Ja tutaj mam bawełniany top koszulowy w zasadzie od by Malene Birger. To, co mi się podoba, to właśnie ta kreatywna forma, to te rękawy, które no, tworzą taki dość modowy klimat, niewątpliwie. Ja bym tu pokusiła się o mocne czarne okulary, żeby to było jednak modowe. Zresztą na moim nosie one zawsze, słuchajcie, muszą być, więc to jest taki pieprz w rosole. Torebka, myślę, że do tego denimu fajnie sprawdziłaby się w moim akurat tutaj wydaniu ta tuba szarą z najnowszej kolekcji. Fajnie uzupełnia się przede wszystkim ze złotem. To, co mi się podoba, to jest ta relacja złota i szarości i też fajnie współgra z denimem. Ale gdybym chciała jednak, żeby ta stylizacja była miejska, luźna, żeby miało sporo oddechu i jednak wakacyjnego polotu, to z całą pewnością, zobaczcie, koszyk, po prostu koszyk. Myślę, że koszyk latem to jest niezastąpione akcesorium, które wprowadza właśnie tą letnią atmosferę.
Więc no, myślę, że wyszłabym z tym koszykiem, że to jest jednak number one, jeśli chodzi o stylizację. I myślę też, że koszyk w dzisiejszych stylizacjach wygrał absolutnie. Vintage, uwielbiam, znoszony, wyłażony, jedyny niepowtarzalny w swoim rodzaju. To jest to, co bardzo lubię. Więc reasumując, kochani, kochane, starajmy się wybierać z szafy rzeczy, które oddychają, które są naturalnymi tkaninami, przewiewnymi, które mają sporo luzu. Być może fajnie pobawić się właśnie monochromem, czy wprowadzić ciekawe, nieoczywiste akcesoria do naszych stylizacji. Ja tutaj, pamiętacie, pozwoliłam sobie przewiązać apaszkę, Wy tego nie musicie robić, ta torba w minimalistycznym wydaniu też byłaby fajna, ale to jest po to, żeby, słuchajcie, wprowadzić czegoś jednak, jakichś takich smaczków modowych, tym bardziej, że lato myślę, że aż kusi, żeby się pobawić trochę i żeby nie traktować tej mody aż tak bardzo, bardzo, bardzo na poważnie. Dajcie znać, czy podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Chyba w montażu nieco inny, tak sobie myślę. Pozdrawiam Was ciepło, dziękuję ciepło za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Wiecie, że dzięki temu ten kanał się rozwija, rozwija się z Wami i cieszę się, że tworzymy bardzo fajną społeczność, przede wszystkim świadomą i mądrą. I bardzo się cieszę, że takich osób tutaj przybywa. No, bardzo ma to dla mnie duże znaczenie, żebyśmy budowali tu społeczność, która po prostu wie, co w trawie piszczy, która jest mądra, która podejmuje mądre wybory. Okej, kochani, uściski.